Witajcie! Dzisiaj Wam przybliżę, czym jest ekstrakt z lukrecji i jak możecie go używać. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Ekstrakt z lukrecji, jak widzicie, ma postać takiego bardzo ciemnobrązowego proszku. Troszeczkę wygląda nawet jak kawa rozpuszczalna i też zapach ma taki dosyć intensywny. Taki, no, część osób mówi, że on jest właśnie taki ciut kawowy. Ciężko mi jest to określić, bo takiego aż stuprocentowego podobieństwa nie widzę, ale zapach ten jest dosyć intensywny. W kosmetykach utrzymuje się no tak dosyć długo, ale na skórze zaraz w momencie aplikacji praktycznie ten zapach już znika. Ekstrakt ten jest pozyskiwany z korzenia lukrecji. Działa łagodząco i kojąco na skórę, zwłaszcza na taką, która jest bardzo mocno podrażniona, wtedy szybko widzicie rezultaty. Ze względu na wysoką zawartość flawonoidów chroni skórę przed szkodliwym działaniem czynników środowiska. Czyli to jest strzał w dziesiątkę, jeżeli na przykład mieszkacie w bardzo dużym mieście, gdzie jest wiele zanieczyszczeń, albo na ten sezon jesienno-zimowy właśnie, kiedy jest dużo zimnego wiatru, kiedy gdzieś wychodzicie na zewnątrz, jest gwałtowna zmiana temperatury, w domu jest gorąco, na zewnątrz jest bardzo zimno i skóra na to reaguje podrażnieniem bardzo często. W ekstrakcie z lukrecji znajdziecie też glabrydynę, która pomaga w zwalczaniu przebarwień. Ona też reguluje wydzielanie sebum i jeszcze do tego ekstrakt z lukrecji działa przeciwbakteryjnie, więc tym ekstraktem tak naprawdę powinny się zainteresować osoby z trądzikiem i z cerą problematyczną, bo on sobie świetnie będzie radził przy tego typu sprawach. Lukrecję poleca się również przy egzemie, przy zapaleniach skóry, przy takich przebarwieniach, które pozostały właśnie albo po trądziku, albo na przykład po kąpielach słonecznych. Też jeżeli macie właśnie posłoneczne przebarwienia, to się świetnie sprawdzi. I teraz jak takiego ekstraktu należy używać? On się nadaje jako dodatek do jakichś żeli do mycia twarzy, do kremów na noc i na dzień, do lotionów, do mleczek, ale też do olejów. Wystarczy po prostu odrobinę tego ekstraktu dodać do Waszego produktu, którego chcecie używać i dokładnie to wymieszać. Tutaj zaleca się stężenie przy stosowaniu produktu tego do twarzy od 0,5 do 2%, czyli <clears throat> tych 2% nie powinno się przekraczać. Najfajniejsze serum, które mogę Wam polecić z lukrecją dla osób właśnie, które mają cerę tłustą, cerę trądzikową, cerę problematyczną, gdzie się Wam pory zapychają albo właśnie nie możecie się długo pozbyć przebarwień, to ja polecam po prostu wziąć olej z czarnuszki. On się świetnie nadaje też do takiej cery trądzikowej. Dodać właśnie tego ekstraktu z lukrecji, to wymieszać i macie fantastyczne serum na noc, które pomaga walczyć z przebarwieniami i jednocześnie redukuje wydzielanie sebum. Można też dodawać lukrecji do szamponów, ale w takim przypadku stężenie nie powinno przekraczać 1%.
Jest to też fajny produkt, jeżeli chcecie dodać go sobie na przykład do toniku, wystarczy go wsypać po prostu do butelki już z tonikiem, wstrząsnąć. Oczywiście, jeżeli macie butelkę z atomizerem, będzie trochę ciężko, bo ten ekstrakt nie rozpuszcza się tak zupełnie na gładko, będą gdzieś tam te granulki widoczne. Ale jeżeli przecieracie twarz po prostu wacikiem, to i tak będzie się to świetnie sprawdzało.
Dziękuję za uwagę, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego i że zobaczymy się następnym razem. Pozdrawiam!